Jeżeli ta laktacja faktycznie jest jakaś taka, powiedzmy, kulejąca, że jest ciężko, czym można wspierać? Dla mnie było szokiem, że owies jest takim dużym wsparciem z uwagi na to, że ma bardzo dużo błonnika, żelaza i beta-glukanów, które wpływają korzystnie na prolaktynę, która jest...
Sód jęczmienny działa przez ten sam mechanizm, czyli duża ilość beta-glukanów przede wszystkim owies i sód jęczmienny tutaj przez beta-glukany.
Dok- tak, dokładnie. Drożdże piwowarskie właśnie, to co się kupuje, czy tam suszone, czy, czy w kapsułkach. Wołowina i podroby, to też jest z uwagi na to, że to jest gęsto odżywczo. Wywar kolagenowy, drogie panie, wywar kolagenowy to można sobie właśnie wypić i on też będzie pomagał. I z takich ziół, które na przykład są, nie powinno się ich brać w ciąży właśnie z uwagi na tą prolaktynę, żeby tam nie powodowała skurczów macicy, ale mamy tak kozieradkę, czy to herbatkę, czy to gdzieś tam nawet w tym wywarze kolagenowym anyż, pokrzywa i liście malin. Liście malin bardzo często się już bierze pod koniec ciąży, żeby <laughs> przyspieszyć poród, ale właśnie tutaj te, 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 te zioła i, i tak dalej pomogą właśnie przy mm, wsparciu laktacji.
Ja mam na liście jeszcze od Ciebie chmiel, mlecz. One też są często w herbatkach mm, laktacyjnych.
Laktacyjnych, tak.
Tak. Moringa to jest taka ciekawa roślina, mhm. która też może pomóc. Shatavari to też jest roślina, która może pomóc e, i według badań jest bezpieczna i skuteczna. Aczkolwiek raz spotkałem się z sytuacją, kiedy powodowało dzieciaczka kolki i to jest coś, co warto podkreślić, że wszystkie te rośliny są mm, uznawane za bezpieczne, natomiast warto obserwować dziedziusia. Zawsze może być tak, że jakieś korki się pojawią, coś nie będzie mu do końca służyło, więc obserwujemy.
Oczywiście. Tak, czy tam zmiana smaku mleka, no wiadomo, to, to są różne, różne kwestie. Na przykład no, anyż jest y, bardzo takim ciekawym case'em, bo anyż też poprawia trawienie u kobiety, ale też u dziecka właśnie, więc może być okej.